Zanim go wstawię do pieczenia, muszę go jeszcze obmyć zimną wodą. <laughs> Takiego miejsca w sieci jeszcze nie było. Na moim YouTubie nie tylko znajdziecie turbo smaczne przepisy, ale także i morze porad oraz wskazówek, jak szybko coś upichcić. Będzie też mnóstwo śmiechu i zabawy. Zapraszam. Hej, moje kochane głodomory! Wy już w tym USA to wiecie, że Jakubiak kocha mięso ponad wszystko. I wiecie co? Mi chyba do tych świąt w Stanach jest bliżej niż tych w Polsce, bo moje ulubione świąteczne danie to boczek. Idealna solanka to przede wszystkim idealna proporcja wody do soli. Ja na litr wody daję 8 deko soli i Wam proponuję dać tyle samo. Dorzućcie teraz do swojej solanki liść laurowy oraz ziele angielskie i pieprz kolorowy. Następnie do tej solaneczki dodajcie trochę świeżych ziół. Tymianek oraz niezastąpiony, niesamowicie pachnący i kojarzący mi się mocno ze świętami rozmaryn. I jeszcze jeden składnik, moim zdaniem jeden z najważniejszych w solance obok wody i soli, czyli czosnek. I ten czosnek, słuchajcie, przekrójcie w ten sposób, w poprzek. Ja daję nawet dwie główki. I teraz taką solankę musicie wstawić na ogień, żeby się zagotowała. Moja solanka się zagotowała, po czym ją troszeczkę schłodziłem. Nie może być wrząca, żeby ten boczek przy wkładaniu się nie zagotował. I teraz do tej schłodzonej solanki wkładam boczek. O, tak właśnie w ten sposób. I chciałbym Wam pokazać, jaka jest różnica pomiędzy tym boczkiem, który jest całkowicie surowy, a tym, który jest wyciągnięty z solanki. Zobaczcie, jaka jest różnica w kolorze mięsa. Tu już zaszła pewna reakcja i ten boczek na pewno będzie dużo bardziej chrupiący oraz soczysty. No ale dobra, to tak jak mówiłem. Teraz ten boczek chowam do lodówki, a ten przygotowuję do pieczenia. Trzeba go dokładnie przepłukać jeszcze po tej solance. Niech on tą nadmierną ilość soli, którą zebrał i na skórze, i na mięsie, zostawi w tej misce. Boczek przed pieczeniem jeszcze trzeba porządnie wysuszyć. A na samym końcu, przed włożeniem do piekarnika, pamiętajcie jeszcze o tym, aby ponacinać skórę. Boczek teraz przerzućcie do brytwanki skórą do góry i skórę jeszcze natrzyjcie słodką papryką, która da niesamowitego koloru po upieczeniu, oraz cynamonem. Tak przygotowany boczek ląduje w piekarniku. Będę go piekł w 120-110 stopniach przez około 5-6 godzin. Ekstra dodatkiem do boczku będzie konfitura z czerwonej cebuli z dodatkiem świątecznej żurawiny i cynamonu. Najpierw cebulę kroicie w piórka. Musicie teraz wrzucić na suchą patelnię, gdzieniegdzie już widać, jak ta cebula się przepięknie przyrumieniła. Kolejnym składnikiem jest oczywiście świąteczna żurawina. Tutaj mam miód pitny, tak zwany trójniak, oraz miód gryczany.
Następnie do konfitury dodaję soku ze świeżych pomarańczy. Czas konfiturę doprawić. Odrobina cynamonu, no i oczywiście świętami pachnące goździki. Zmniejszcie teraz ogień pod patelnią na minimum i poczekajcie jakieś 15-20 minut. Konfitura z żurawiny i cebuli już jest gotowa. Widzicie, jak pięknie się zredukowała. Mam nadzieję, że wasza wyszła dokładnie tak samo. Czas na gwiazdę tego świątecznego wieczoru, czyli pyszny boczuś. Wygląda perfekcyjnie. Jest turbo, ale to turbo miękki. Dzięki temu, że ten tłuszczyk cały czas wchodził w głąb mięsa i sprawiał, że stawało się, o właśnie, takie. Jeszcze troszeczkę trzeba udekorować. Na wierzch kilka świątecznych elementów. <laughs> Wszyscy wiemy o tym, że w Polsce w Wigilię nie je się mięsa. Dlatego ja Wigilię z reguły omijam, a pojawiam się w domu w pierwszy dzień świąt właśnie z takim boczusiem upieczonym na złoto i konfiturą przepyszną z cebuli i żurawiny. A cała rodzina po prostu pieje z zachwytu. I mam nadzieję, że u was też tak będzie w te święta. Wszystkiego, ale to wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt!